Witam Was serdecznie. Jestem wnukiem byłego więźnia niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Mój świętej pamięci dziadek Wojciech Szczeciniak trafił do tego piekła, nie będąc nawet pełnoletnim człowiekiem. Miał 17 lat. Uciekał z robót przymusowych, nie chciał tyrać dla Niemców, nie chciał być niewolnikiem. Został złapany, osądzony, wybito mu pół szczęki na gestapo i skierowano do tego niemieckiego kombinatu śmierci. Przez pół roku wytrzymał wszystkie potworności. Przeżył. Nigdy nie chciał uciekać. Mówił, że ucieczka jest niemożliwa. Mówił, że widział próby ucieczek, widział także tych, których łapano i masakrowano za taką próbę. Jako wnuk byłego więźnia Auschwitz chciałem was zaprosić na serial Ucieczki z Auschwitz. Serial realizowany wraz z telewizją History Channel. Cross History Story i telewizja History Channel. Każdy z odcinków ma osobny tytuł i każdy z odcinków opowiada o niezwykłej, dramatycznej i heroicznej przeszłości związanej z ucieczką z Auschwitz-Birkenau. Zapraszam na Ucieczki z piekła.